Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Metoda mikrodermabrazji opiera się na resurfacingu skóry. Specjalne urządzenie za pomocą drobnych cząsteczek usuwa wierzchnią warstwę skóry, a próżnia usuwa wszystkie złuszczające się produkty. Istnieją różne rodzaje mikrodermabrazji. Diamentowa. Najpopularniejszą metodą jest ścieranie skóry proszkiem diamentowym. Diamentowe końcówki. Jest to najdroższa metoda mikrodermabrazji. Może być wykonywana nie tylko na skórze twarzy, ale także na dłoniach i dekolcie. Krystaliczna. Kryształy aluminium są najczęstszym materiałem do peelingu. Ma właściwości hipoalergiczne, nie pali ani nie rani skóry. Tlen. Oczyszczaniu cząsteczkami aluminium towarzyszy tlen, co zmniejsza ryzyko wystąpienia skutków ubocznych i sprawia, że zabieg jest bardziej komfortowy dla pacjenta. Również procedura mikrodermabrazji różni się stopniem oddziaływania na skórę. Istnieją techniki powierzchowne, środkowe i głębokie. Mikrodermabrazja powierzchowna służy do szybkiego nadania twarzy świeżego wyglądu, na przykład przed imprezą. Środkowa, przeznaczona do dokładniejszej pielęgnacji, zwykle przeprowadzana w ciągu trzy do ośmiu zabiegów i zalecana w celu usunięcia kosmetycznych oznak starzenia i zmęczenia skóry. Głęboka mikrodermabrazja twarzy służy do usuwania znaczących defektów na skórze, blizn, plam, tatuaży. Jest przeprowadzana w trakcie do dwunastu zabiegów, ma długi okres gojenia, jest przeprowadzana tylko na ograniczonych obszarach ciała. Procedura mikrodermabrazji składa się z trzech etapów. Przygotowanie. Na tym etapie przeprowadzane są wstępne manipulacje w celu oczyszczenia skóry z balsamów, mogą być dodatkowo wykonane działania mające na celu zmiękczenie skóry specjalnymi środkami, aby peeling był bardziej skuteczny. Przeprowadzany jest również test alergiczny. Peeling. Główny etap, resurfacing skóry wykonywany jest w znieczuleniu miejscowym. W przypadku głębokiego resurfacingu może być wymagane znieczulenie. Peeling skóry trwa od dwudziestu do sześćdziesięciu minut, w zależności od rodzaju skóry. Zabieg jest bezbolesny i komfortowy dla pacjenta. Pielęgnacja.
Po zakończeniu czyszczenia na twarz nakładane są specjalne kremy i odżywcze maski. Po zabiegu twarz nabiera różowego koloru, który całkowicie znika w ciągu siedmiu dni. Po powierzchownej mikrodermabrazji zaczerwienienie mija w ciągu pół godziny. Niemal natychmiast po oczyszczeniu można nałożyć na twarz makijaż i prowadzić normalne życie. Wskazania: resurfacing mechaniczny jest zalecany w przypadku trądziku, wysokiej pigmentacji skóry, rozszerzone pory, starzenie się i blaknięcie skóry, obecność blizn, bliznowców, matowa cera. Zabieg zalecany jest jako okresowy środek poprawiający elastyczność skóry oraz jej zdolność do regeneracji i odmłodzenia. Zazwyczaj kosmetolodzy zalecają przeprowadzanie takiego czyszczenia wiosną i jesienią. Zaletą mikrodermabrazji twarzy jest jej bezpieczeństwo, sterylność, możliwość przeprowadzenia w domu lub w salonie bez dalszej obserwacji przez lekarza. Przeciwwskazania i środki ostrożności. Po zabiegu peelingu linii środkowej skóra staje się bardziej wrażliwa, dlatego w pierwszym tygodniu po peelingu należy unikać opalania i długotrwałej ekspozycji na słońce, nie używać do mycia produktów ściernych i myć się ciepłą wodą. Czyszczenie mechaniczne jest zabronione w procesach zapalnych na skórze, z chorobami zakaźnymi i cukrzycą, w obecności różnych otwartych ran na skórze. Jak przeprowadzić peeling mikrodermabrazji w domu? Do przygotowania peelingu potrzebne będą następujące składniki: jeden łyżeczka sody oczyszczonej, odpowiedzialnej za złuszczanie martwych komórek, jeden dwa łyżeczki miodu, odpowiedzialnego za nawilżanie, łagodzenie, gojenie skóry, jeden kropla olejku eterycznego z lawendy lub drzewa herbacianego, łagodzi podrażnienia, działa antybakteryjnie. Wymieszaj sodę oczyszczoną z miodem, aż powstanie jednolita masa, dodaj kroplę olejku eterycznego. Spryskaj twarz ciepłą wodą, aby otworzyć pory. Wmasuj peeling w twarz, koncentrując się na problematycznych obszarach. Wykonuj tę czynność przez co najmniej pięć minut. Spłucz peeling wodą i wytrzyj twarz do sucha. Skóra może stać się zaczerwieniona, co jest normalne i ustąpi po trzydziestu minutach. Zaleca się przetarcie twarzy wodą różaną, a następnie nawilżenie, N P olejkiem arganowym. Czy próbowałeś tej procedury? Jaki był rezultat? Zostaw swoją opinię na temat mikrodermabrazji twarzy. Wskazania i przeciwwskazania. Wskazaniami do resurfacingu skóry są niedoskonałości mechaniczne. Dermabrazja nie pomoże pokonać chorób skóry, takich jak trądzik i zapalenie skóry, walczy jedynie z konsekwencjami już przebytych patologii, trądzik różowaty, hiperkeratoza, trądzik, ospa wietrzna. Laserowy resurfacing może być stosowany do usuwania niechcianych tatuaży w kilku sesjach, do radzenia sobie z plamami starczymi i piegami. Metoda mikrokrystaliczna i diamentowa poradzić sobie z oznakami starzenia. Wskazaniami do resurfacingu mechanicznego są poważne uszkodzenia skóry, indywidualna nietolerancja środków znieczulających, obecność choroby zapalnej skóry twarzy, dziedziczne predyspozycje do powstawania blizn przerostowych, łagodne i złośliwe nowotwory, temperatura ciała powyżej trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza, przeziębienia, choroby zapalne narządów wewnętrznych, średnik patologia układu moczowego, mikrodermabrazja w domu. Skuteczność i względna prostota zabiegu spowodowały jego popularność, a także możliwość wykonywania w domu. Te same warunki dotyczą tego, co można, a czego nie można zrobić przed i po mikrodermabrazji. Zabieg może być stosowany od dwudziestu pięciu roku życia, ale nie należy go nadużywać, ponieważ może prowadzić do nadmiernego wysuszenia skóry. A wiadomo, że sucha skóra szybciej się starzeje. Urządzenie do mikrodermabrazji można kupić w specjalistycznym sklepie, ale zanim zaczniesz go używać, przeczytaj uważnie instrukcję. Mikrodermabrazja R O C Renevex, jeden z najlepszych systemów stosowanych w celu rewitalizacji skóry właściwej i nadania jej zdrowego, promiennego wyglądu. System zapewnia regenerację, odmłodzenie komórkowe i opiera się na wykorzystaniu kryształów aluminium, podobnie jak w kosmetologii aparaturowej. Zestaw zawiera urządzenie, gąbkę, krem niezbędny do pielęgnacji skóry. Nawet po zabiegu domowym przyspiesza regenerację komórek, następuje odmłodzenie, zmarszczki są zauważalnie zmniejszone. Przeciwwskazania i środki ostrożności procedury domowej są takie same. Po zakończeniu mikrodermabrazji należy nasmarować skórę kremem odżywczym. Urządzenie Philips VisaCare do domowej mikrodermabrazji. Urządzenie jest przeznaczone do użytku domowego. Producent urządzenia do mikrodermabrazji Philips obiecuje odmłodzoną, gładką i promienną skórę. Zobacz zdjęcia przed i po. Mikrodermabrazja przed i po. Etapy zabiegu Philips VisaCare to system o podwójnym działaniu, który wykonuje zarówno masaż próżniowy, jak i mechaniczne złuszczanie. Urządzenie dobrze masuje skórę i usuwa martwe komórki, co poprawia przepływ krwi i oddychanie skóry, stymuluje produkcję kolagenu i elastyny. Producent obiecuje gładką i promienną skórę po czterech do sześciu tygodniach użytkowania. Urządzenie wyposażone jest w dwie dysze do łagodnego i delikatnego oczyszczania skóry z zrogowaciałych cząstek, a także do masażu próżniowego. Aby zapewnić piękno i zdrowie skóry, wystarczy ćwiczyć mikrodermabrazję Philips dwa razy w tygodniu przez pięć minut. Urządzenie jest zasilane bateryjnie, Jednonocne ładowanie wystarcza na trzy tygodnie użytkowania. Koszt urządzenia Philips VisaCare wynosi dwadzieścia tysięcy rubli. Nie jest tani, ale jeśli mikrodermabrazja naprawdę Ci odpowiada, bardziej opłaca się kupić urządzenie, które zwróci się za sześć do siedmiu zabiegów. Inni producenci kosmetyków oferują uproszczoną wersję mikrodermabrazji, stosowanie miejscowych produktów przeznaczonych do głębokiego oczyszczania. Oczywiście ich wynik nie jest porównywalny z kosmetologią aparaturową, chociaż pozwala utrzymać skórę w zdrowym stanie. Kompleks Wichy do mikrodermabrazji. Zestaw do mikrodermabrazji w domu obejmuje peeling z dodatkiem kwasu glikolowego, stosowany również do powierzchownego peelingu glikolowego, krem z mikrokryształkami glinu, serum łagodzące. Wynik, według producenta, jest widoczny od pierwszej aplikacji. Aby uzyskać pełną transformację, konieczne jest przejście pełnego kursu, który jest przeznaczony na dwadzieścia jeden dni. Podobne kompleksy preparatów do mikrodermabrazji są dostępne u producentów budżetowych, marka i Oriflame, które obejmują środki do głębokiego czyszczenia, peeling z cząsteczkami aluminium i serum nawilżające. Produkty są w zasadzie takie same jak domowe oczyszczanie twarzy. Dlaczego pojawiają się blizny? Blizny lub bliznowce są konsekwencją naturalnej reakcji obronnej naskórka na uszkodzenie warstw skóry. W miejscu defektu strukturalnego aktywnie wytwarzane są włókna kolagenowe, które go wypełniają i w konsekwencji prowadzą do jego wygojenia. Nagromadzony kolagen to właśnie blizna. Z reguły największe i najbardziej szorstkie blizny powstają po poważnych interwencjach chirurgicznych, poważnych ranach, nacięciach skóry itp. Jeśli chodzi o znamiona, wszystko jest tutaj znacznie prostsze. Im mniejsze, tym mniejsze ryzyko powstania widocznej blizny. Najbardziej wyraźne blizny pojawiają się, gdy znamię zostało usunięte, duża plama pigmentowa. Im bardziej radykalna interwencja, tym większe ryzyko, że po niej na skórze pozostaną szorstkie i niereprezentacyjne blizny. Niewielki ślad po usunięciu znamienia blizny po usunięciu pieprzyków mogą pojawić się, jeśli dana osoba ma skłonność do keloidów. W takim przypadku poradzenie sobie z problemem jest znacznie trudniejsze niż na przykład pozbycie się rozstępów w domu. Ważne jest, w jaki sposób pacjent obserwował swoją skórę po zabiegu usuwania, czy stosował się do zaleceń lekarza, czy rana nie jest narażona na bezpośrednie działanie promieni słonecznych itp. Rodzaje laserów. Istnieje kilka rodzajów urządzeń. Mają one różny stopień skuteczności w rozwiązywaniu problemów o różnym charakterze. Niska intensywność z nazwy jasno wynika, że ten rodzaj wiązki jest używany tylko wtedy, gdy trzeba pozbyć się ledwo widocznych niedoskonałości w krótkim czasie. Wiązka lasera przenika przez skórę na głębokość zaledwie jeden milimetr. Może usuwać drobne niedoskonałości po skaleczeniach, nakłuciach, lekkie ślady po trądziku. Erbium energia lasera jest kierowana do cienkiej warstwy skóry właściwej. Penetruje ją na głębokość pięć mikronów. Laser erbowy jest używany, gdy trzeba usunąć świeże, płytkie blizny. Ponieważ nie działa na głębokie warstwy naskórka, sesja dermabrazji jest tolerowana prawie bezboleśnie, wymaga łagodnego znieczulenia miejscowego. Proces rehabilitacji trwa od jeden do jeden przecinek pięć tygodnia. Wiązka erbowa ma łagodny wpływ na skórę. Dwutlenek węgla. Laser z dwutlenkiem węgla doskonale szlifuje nieświeże blizny, eliminuje blizny. Do wad stosowania należy silne nagrzewanie naskórka, do dziesięciu mikronów. Dlatego po zastosowaniu lasera dwutlenku węgla skóra ulega silnemu oparzeniu. Okres rehabilitacji jest opóźniony, czasami trwa jeden miesiąc, powodując dyskomfort u pacjenta. Jest to przestarzała metoda, ale służy do usuwania dużych defektów na ciele, gdy konieczne jest uzyskanie maksymalnej odnowy skóry właściwej. W jakich przypadkach wskazana jest mikrodermabrazja? Zabieg jest idealnym peelingiem mechanicznym skóry, dlatego polecany jest dla skóry starzejącej się, zmęczonej i blednącej. Mikrodermabrazja jest w stanie poradzić sobie z następującymi problemami. Redukcja przebarwień, w tym przebarwień związanych z wiekiem. Średnik eliminacja zmarszczek, w tym widocznych zmarszczek, oczyszcza pory z nagromadzonych cząsteczek kurzu, a następnie je zwęża. Stymulować produkcję kolagenu i elastyny, włókien białkowych, które sprawiają, że skóra jest jędrna i elastyczna, wyeliminować blizny po urazach, operacjach i innych znaczących defektach, wyeliminować bliznę po trądziku lub pryszczach, poprawia strukturę i napięcie skóry, czyniąc ją miękką i elastyczną. Efekt po mikrodermabrazji jest zauważalny już po pierwszej sesji, a osiągnięcie widocznych rezultatów wymaga kilku cykli zabiegów mikrodermabrazji. Procedury są przeprowadzane w odstępach siedem do czternastu dni, czas trwania jednej sesji w ciągu pół godziny. Oczywiście mikrodermabrazja może być wykonywana nie tylko na twarzy, ale także na szyi, ramionach lub ciele, na przykład w celu wyeliminowania rozstępów, a także laserowego usuwania rozstępów. Sam zabieg jest bezbolesny, osoby z nadwrażliwością mogą odczuwać dyskomfort podczas zabiegu. Po mikrodermabrazji zabronione lub niezalecane są następujące zabiegi. W ciągu jednego dnia po mikrodermabrazji nie wolno wystawiać skóry na działanie promieni ultrafioletowych, a jeśli jest to nieuniknione, zminimalizować ekspozycję na słońce i stosować filtry przeciwsłoneczne o szerokim spektrum działania. Nie zaleca się również opalania ani odwiedzania solarium przez dwa tygodnie. Przez trzy dni uprawiać sport. Przerzedzona skóra szczególnie reaguje na pot i wysokie temperatury, dlatego wizyty w łaźniach, saunach i innych, zabronione. Trzy dni przed i po mikrodermabrazji wykluczyć środki zawierające retina, czyli kremy z witaminą A i jej pochodnymi. W ciągu trzech dni po mikrodermabrazji nie należy stosować następujących produktów kosmetycznych: peelingi, kosmetyki zawierające kwas mlekowy lub glikolowy, toniki zatykające pory, krem, róż, puder itp. Cień do powiek i szminka są dozwolone. Po mikrodermabrazji zaleca się co najmniej przez tydzień stosowanie tłustego kremu wzbogaconego składnikami odżywczymi, który wyeliminuje suchość skóry. Dlaczego laser? Możesz pozbyć się pieprzyków na wiele sposobów. Do tej pory istnieje wiele technik, które pozwalają dosłownie w ciągu kilku minut usunąć znamię, a następnie bezpiecznie wrócić do domu. Na przykład usuwanie laserem. Nowoczesna technologia, która doskonale się sprawdziła, a na tle innych popularnych metod jest prezentowana w wyjątkowo pozytywnym świetle. Możesz ocenić cechy i zalety takich metod, albo zrozumieć, jak skuteczne jest usuwanie laserem. Metoda opis wycięcie chirurgiczne najbardziej radykalna metoda, ale jednocześnie jedna z najczęstszych. W naszym kraju chirurgia w odniesieniu do znamion jest stosowana bardzo często. Zabieg polega na wycięciu znamienia, może być płaskie, wraz z warstwą tkanki. Po niewielkiej operacji w to miejsce zakładany jest szew. W związku z tym w tym miejscu pozostaje blizna. Elektrokoagulacja. Istota tej metody polega na tym, że kret jest poddawany działaniu prądu o wysokiej częstotliwości. Wyładowanie elektryczne zabija komórki tkanki łącznej, w wyniku czego całe miejsce umiera. Należy zauważyć, że elektrokoagulacja jest dość bolesną metodą. Dlatego pacjentom często wykonuje się znieczulenie miejscowe. Blizny po usunięciu moli za pomocą prądu pozostają, ale bardzo małe i schludne. Kriodestrukcja. W tym przypadku znamiona są leczone ciekłym azotem, bardzo zimną cieczą, która dosłownie zamraża komórki formacji. Metoda jest skuteczna, ale ma istotną wadę. Może mieć wpływ na sąsiednie tkanki, ponieważ w rzeczywistości niemożliwe jest ograniczenie obszaru ekspozycji na ciekły azot. Blizny, z tym wszystkim, nie powinny pozostać. Laserowe usuwanie łączy w sobie wszystkie zalety powyższych metod, a jednocześnie jest pozbawione ich wad. Istotą działania takiej instalacji jest szlifowanie naskórka. Wąsko ukierunkowana wiązka o regulowanej głębokości ekspozycji warstwa po warstwie podgrzewa tkankę łączną do ekstremalnie wysokich temperatur. W konsekwencji zostaje ona dosłownie odparowana, nie pozostawiając po sobie śladu. Usuwanie pieprzyków laserem. Zalety laserowego usuwania znamion są oczywiste, głębokość penetracji lasera można regulować, co eliminuje ryzyko uszkodzenia głębokich warstw skóry. Skóra sąsiadująca z pieprzykiem nie zostaje uszkodzona. Metoda laserowa jest idealna w przypadku pieprzyków na twarzy i innych odsłoniętych obszarach ciała. Nie ma ryzyka krwawienia, ponieważ laser natychmiast uszczelnia uszkodzone naczynia włosowate, Wszystkie komórki znamienia są usuwane, co eliminuje możliwość nawrotu, czyli ponownego pojawienia się plamki. Procedura jest bardzo szybka i trwa średnio od trzech do dziesięciu minut, w zależności od wielkości masy. Gojenie po zabiegu trwa zaledwie kilka dni, znacznie szybciej niż w przypadku innych metod. Ale najważniejszą zaletą laseroterapii jest to, że blizna po usunięciu znamienia nie pozostaje. Oznacza to, że miejsce znika dosłownie bez śladu i nic nie przypomina, że było tam wcześniej. Oczywiście wiele zależy od tego, jak wykwalifikowany jest specjalista zajmujący się usuwaniem, a także od używanego sprzętu. Lekarz musi być koniecznie profesjonalistą z dużym doświadczeniem. Zapewni to najlepszy wynik i bezpieczeństwo pacjenta. Nowoczesny sprzęt jest bardziej wszechstronny, funkcjonalny i niezawodny. Ważną rolę odgrywa również charakter formacji. Jeśli mówimy o małych, klasycznych znamionach, ich usunięciu zwykle nie towarzyszą żadne komplikacje. Ale duże znamiona, zwłaszcza jeśli znajdują się na cienkiej skórze, mogą być przeciwwskazaniem do usuwania laserem. Często takie formacje wymagają wycięcia chirurgicznego. Oczywiście po takiej operacji pozostaje blizna, i to nie najmniejsza. Blizna po laserowym usunięciu znamienia zazwyczaj nie występuje. Jeśli jest, można sobie z nią poradzić w domu, ponieważ będzie mała i niepozorna. Istnieje dość duża liczba specjalnych środków, maści, żeli, kremów itp., dzięki którym następuje zmiękczenie tkanki łącznej i jej resorpcja. Przy regularnym stosowaniu takich środków można pozbyć się niewielkiej, normotroficznej blizny w jak najkrótszym czasie. Do czego służy mikrodermabrazja i lekkie peelingi? Lekkie peelingi i mikrodermabrazja twarzy są przeznaczone do odbudować strukturę skóry, przywracając jej naturalny koloryt. Pomagają pozbyć się niektórych rodzajów trądziku, oczyszczają i zwężają pory, pomóc rozwiązać problem melazmy. W przypadku serii cztery do pięciu sesji, przyspieszenie procesu odbarwiania plam pigmentowych, po zastosowaniu technik laserowych, zapewnić reprezentacyjny wygląd skóry przed każdym ważnym wydarzeniem, ślubem, rocznicą. Oba zabiegi obejmują powierzchowne złuszczanie skóry, które polega na usuwaniu martwych i uszkodzonych komórek naskórka, przywracaniu struktury i koloru skóry, eliminowaniu drobnych zmarszczek i oczyszczaniu porów. Techniki te są również przeznaczone do zwalczania melazmy i małych blizn. Praktycznie bezużyteczne jest stosowanie tych procedur do zwalczania głębokich zmarszczek i fałd, aby pozbyć się plam powstałych w wyniku silnego oparzenia słonecznego. Aby osiągnąć jaśniejszy wynik w walce z plamami starczymi, mikrodermabrazja jest stosowana w połączeniu z laserowymi procedurami fotoodmładzania. Takie połączenie technik daje bardziej skuteczny rezultat niż stosowanie domowych peelingów. Co to jest mikrodermabrazja? Zabieg mikrodermabrazji to peeling mechaniczny, który wykonywany jest za pomocą specjalnego aparatu, który posiada przystawkę z diamentowym sprayem. Procedura ta nie jest delikatna, po sesjach na skórze nierzadko występują podrażnienia i stany zapalne. W zależności od wrażliwości skóry i nasilenia problemu, pacjenci zwykle potrzebują około pięciu sesji, które są przeprowadzane w odstępach czterech tygodni. Okres rekonwalescencji po mikrodermabrazji diamentowej twarzy trwa od czterech do ośmiu tygodni. Być może słyszysz terminy takie jak peeling paryski, peeling diamentowy lub peeling w porze lunchu, ale wszystkie te zabiegi opierają się na technice mikrodermabrazji. Co to jest lekki peeling? Lekkie peelingi mają na celu pozbycie się martwych i uszkodzonych komórek skóry, wyrównanie jej kolorytu i pozbycie się trądziku. Lekkie peelingi do twarzy są wykonywane przy użyciu kwasów hydroksylowych, alfa i beta hydroksykwasów, osobno lub razem. Podobnie jak po mikrodermabrazji, po zabiegu lekkiego peelingu twarzy można niemal natychmiast powrócić do normalnego trybu życia. Zależy to od rodzaju skóry. Jeśli masz bardzo tłustą, trądzikową skórę, możesz wykonać serię zabiegów raz lub dwa razy w roku. Zabiegi podtrzymujące powinny być wykonywane raz na cztery tygodnie. Dla osób z cerą normalną i suchą wystarczy jedna seria, trzy do pięciu sesji w roku, z zabiegami podtrzymującymi raz na kilka miesięcy. Pozytywną dynamikę będziesz w stanie stwierdzić dosłownie natychmiast po sesji, ale aby osiągnąć jaśniejszy efekt, zwłaszcza jeśli masz dużo otwartych porów na skórze, będziesz musiał przejść całą serię sesji. Ile kosztują zabiegi mikrodermabrazji diamentowej i lekkiego peelingu? Bardzo trudno jest dokładnie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ koszt zabiegów zależy od leczonego obszaru, twarzy, szyi, dekoltu, górnej części pleców, a ponadto w wielu klinikach, jeśli wykonasz serię zabiegów, uzyskasz znaczne rabaty. Cena jednej sesji mikrodermabrazji twarzy waha się od siedemdziesięciu pięciu do stu pięćdziesięciu dolarów. Odpowiednio, seria pięciu sesji będzie kosztować od trzystu do sześciuset dolarów. Podczas mikrodermabrazji pacjenci czują się tak, jakby ich skóra była wciągana do maszyny, ale wynikający z tego dyskomfort jest minimalny. Jeśli chodzi o lekkie peelingi, pacjenci odczuwają lekkie pieczenie podczas zabiegu. W zależności od obszaru poddawanego zabiegowi, sesja może trwać od trzydziestu do sześćdziesięciu minut. Przeciwwskazania do mikrodermabrazji. Mikrodermabrazja, opinie ma z reguły tylko pozytywne. Ponadto jest to niezwykle bezpieczna metoda leczenia. Jednak możliwe ryzyko związane z alternatywnymi zabiegami, dermabrazja, laserowy resurfacing, peeling, jest znacznie wyższe niż w przypadku mikrodermabrazji. W przypadku przyjmowania aspiryny lub leków rozrzedzających krew, pacjenci stosujący izotretynoinę lub którzy przyjmowali ją w ciągu ostatnich sześciu do dwunastu miesięcy, Mikrodermabrazja jest przeciwwskazana ze względu na zwiększone ryzyko powstawania blizn. Możliwe tymczasowe działania niepożądane mikrodermabrazji, zaczerwienienie skóry, małe otarcia, rysunek dwanaście, wrażliwość skóry, pojawienie się gwiazdek naczyniowych, zaostrzenie opryszczki w okolicy warg, drobne siniaki, szczególnie w przypadku przyjmowania aspiryny lub innych leków rozrzedzających krew. Zbyt agresywna mikrodermabrazja może prowadzić do rozwoju stanu zapalnego w niektórych obszarach skóry, a w konsekwencji do obszarów przebarwień zapalnych. Jak zachowywać się po zabiegu? Większość osób może powrócić do swoich normalnych zajęć natychmiast po zabiegu. Makijaż i niedrażniące kremy można zwykle nakładać bezpośrednio po zabiegu. Badania wykazały, że mikrodermabrazja może tymczasowo ułatwić przenikanie substancji przez skórę, poprzez zwiększenie jej przepuszczalności. Aby nawilżyć i wzmocnić skórę po mikrodermabrazji, najlepiej stosować kremy i serum z kwasem hialuronowym. Ważne, należy pamiętać, że po zabiegu obowiązkowe jest stosowanie kremu nawilżającego z filtrem przeciwsłonecznym, najlepiej S P F trzydzieści. Jest to konieczne, ponieważ promieniowanie U V może prowadzić do nierównomiernego kolorytu skóry. Alternatywami dla mikrodermabrazji są ze względu na fakt, że procedura obejmuje tylko najbardziej powierzchowną warstwę skóry. Mikrodermabrazja ma następujące zalety: po pierwsze, niskie ryzyko powikłań i skutków ubocznych, a po drugie, szybka regeneracja skóry w porównaniu z mniej delikatnymi metodami odnowy skóry. Należy jednak zdawać sobie sprawę, że im delikatniejsza procedura, tym mniej potencjalnych korzyści może przynieść. Alternatywami dla mikrodermabrazji są dermabrazja, peelingi, peelingi chemiczne, frakcyjne laserowe odnawianie skóry.